Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku z serii GTA San Andreas DYOM Misje Projektantów. W dniu dzisiejszym mam dla was nowy debiut, jeżeli chodzi o tą serię. Będzie to demo do pewnej nowej historyjki. Misja brzmi Resident Evil Village After Destroy Village Demo. Skiny i poszczególne mechaniki oraz inne poszczególne sprawy są tutaj już wgrane. Nie przedłużając dłużej, zobaczmy, jak to się prezentuje w praktyce. Odpalamy tą rozgrywkę, a autor to jest ChurudiśTV. 5 luty 2021 rok. K. Pójdź dalej do wioski. No dobra, w takim razie wyruszamy w podróż. I z tego co widzę, to chyba jest taka pierwsza okazja, gdzie możemy spacerować dużo bardziej w zimowym klimacie. Chociaż ja muszę przyznać, że nie jestem do końca przekonany, czy na pewno wszystkie sprawy, które miałem tutaj wgrać, zostały poprawnie wgrane, ponieważ wydaje mi się, że akurat tej zieleni nie powinno być w tym kolorze i ona chyba też powinna być biała, żeby mogła pasować do tego całego śniegu. W każdym razie jesteśmy na miejscu i zobaczmy, co tutaj na nas czeka dalej. Jakim cudem przeżyłem tamten wybuch? Muszę się stąd wydostać i zabrać telefon oraz broń. Znajdź w wiosce broń. No dobrze, no to może spróbujmy poszukać na sam początek jakoś w tych zabudowaniach. Uważajmy na tych przeciwników. Może ja się z nimi tutaj ścierać nie będę, dopóki nie znajdę tego uzbrojenia. Niczego takiego tutaj nie widzę. Myślę, że mogę się też od nich już oddalić na bezpieczną odległość. Zobaczmy, co tutaj się znajduje. O, widzę jakiś pistolet. Może to o niego tutaj chodzi? Tak jest. Zabij zombiaków, żeby przejść dalej. Dobra. I tutaj widzę, że jakiś drugi gościu się pojawił. W takim razie jego też trzeba tutaj zlikwidować. I chyba dochodzi również już ta dwójka. Z tego co widzę na minimapie, tak jest. I teraz jest jeszcze pytanie, czy mi na pewno amunicji na nich starczy. Będzie trzeba chyba coś wykończyć bardziej ręcznie, że tak powiem. Ale chyba minimalnie, a jednak nie starczyło. Ale prawie starczyło. Dostań się dalej. Cholera, muszę znaleźć coś, czym mogę przebić się przez blokadę. Znajdź coś, czym możesz się dostać do drugiej części wioski. I tak się zastanawiam, gdzie to może być. Może przejrzyjmy na sam początek jakoś to miejsce. Tutaj niczego w ogóle nie widzę. Jeżeli chodzi o tutaj, to też niczego nie widzę. Ale tutaj coś leży, jest to chyba jakaś karta magnetyczna. Wróć do drzwi kwarantanny. Dobra, w takim razie myślę, że już możemy sobie zrobić to biegiem, ponieważ już spacerowaliśmy po tych miejscówkach. I zobaczmy. Nareszcie wydostałem się z tej części wioski. Dobra, teraz muszę znaleźć mój telefon. Podejdź do motocyklu. Pojawiła się jakaś kamizelka kuloodporna oraz pistolet.
Co to za motor i bronia? Lepiej je stąd za... Czekaj, czy na nim jest mój telefon? Szybko, muszę zadzwonić do Chrisa, ale to później. Teraz muszę się stąd wydostać. Wypierdalaj z tej wioski, gnoju mały, to nasza miejscówka! O proszę, towarzystwo się pojawiło, no to chyba wsiadamy na motor i coś trzeba z nimi zrobić. Przy okazji wypróbujemy tego uziczka. A zatem rozpoczynajmy. Chyba na sam początek tego gościa przejedziemy, dobra. I może zwiniemy jego amunicję, ponieważ akurat mamy mało tego uziczka i przyda się go więcej, jeżeli chcemy ich tutaj ostrzeliwywać w miarę możliwości. Ja tym spróbuj. Dobra. Dobra, dawaj, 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 lecimy z nimi. Jeszcze wpakujemy więcej, nie odpuścimy im. Dobra. I niestety chyba nam się już skończyło. I może trzeba będzie lepiej ich zrzucić z tego motorka, ponieważ ja nie dysponuję niczym, czy mógłbym ich pokonać tak naprawdę w tej sytuacji. I może będziemy ich zrzucać z motorów i po prostu ich przejedziemy. To może być skuteczna taktyka, jeżeli chodzi o ten moment. Dobra, tutaj widzę, że jeden kolejny się pojawił i został jeszcze jakiś ostatni, który właśnie tutaj się próbuje prześlizgnąć, ale już nie będzie niczego mógł takiego zrobić, a zatem pora go wykończyć i wpakować jeszcze w niego ostatnie strzały. Dobra. I chyba ten magazynek już powinien tutaj wystarczyć. Mam wrażenie, że chyba też troszeczkę szybciej strzelamy. Nie, nie wystarczył ten magazynek, ale ten też nie wystarczył. No to w takim razie trzeba będzie go wykończyć tak jak ostatniego z tych zombiaków wcześniej. Dobra, udało się. I kto tu jeszcze w ogóle został? Tutaj jeszcze ktoś jest. Dobra, no to w takim razie zrobimy coś takiego. Okej. Mam nadzieję, że nie było ich więcej. Dobra, no to dzwonimy do Chrisa Redfielda. Misja wykonana, szacunek plus. No dobrze, w porządku, a zatem przejdźmy sobie do podsumowania tej misji i rozpocznijmy na sam początek od nielicznych plusów. Moim zdaniem można tutaj wyróżnić drobne mimo wszystko pozytywy. Podobało mi się to, że autor spróbował wprowadzić jakieś podmianki. Podmianka naszej postaci, ale głównie podmianki uzbrojenia, dźwięki uzbrojenia, zastosowanie jakiejś unikalnej mechaniki w zakresie używania tego całego uzbrojenia, które miało ciekawe możliwości. Autor też spróbował wprowadzić unikalny zimowy klimat. Uważam też, że autor wybrał ciekawą lokalizację do przeprowadzenia swojej produkcji, która ma ciekawe możliwości. Myślę też, że ograniczenie życia naszej postaci oraz jej amunicji na czas rozgrywki było także dobrym posunięciem i autor próbował drobnie tutaj modyfikować przeciwników. Przykładowo na końcu zastosował jakiś różnorodny wygląd w zakresie aktorów, wyłączone poszczególne głowy w przypadku zombiaków, modyfikację ilości zdrowia. Fajnym też zamysłem było to, że autor umieścił przeciwników na motorach, że oni nas atakowali używając pojazdów i łącząc to z tą lokalizacją, to moim zdaniem wyszło ciekawie. Mimo wszystko jednak to jest wszystko, jeżeli chodzi o pozytywy w mojej opinii. Przejdźmy sobie teraz do drugiej strony medalu.
A zatem jeżeli chodzi o minusy tej misji, no to uważam, że jest ich naprawdę tutaj bardzo wiele. Po pierwsze, produkcja w mojej opinii nie ma ciekawej fabuły, brak jakichkolwiek interesujących, wciągających wątków, no i wobec tego produkcja nie miała dla mnie dzisiaj wiele sensu. Fabuła to jest rdzeń każdej misji, no i to musi stać koniecznie na chociaż minimalnym poziomie, jeżeli misja ma wypadać tutaj w miarę pozytywnie, więc autor musi koniecznie nad tym popracować. Niestety produkcja ma również bardzo słabą pisownię, brak stosowania odstępów, brak stosowania interpunkcji, liczne literówki. Praktycznie nie zauważyłem żadnego zdania, które byłoby tutaj napisane poprawnie. Nieprawidłowo są również stosowane kolory oraz brak stosowania kolorów przy istotnych słowach w poleceniach. Misja nie miała również dla mnie ciekawego wprowadzenia, no dwie cutscenki z bardzo ograniczoną ilością tekstu to jest za mało troszeczkę, żeby wprowadzić gracza w sedno tej całej produkcji. Niestety również misja nie ma dla mnie ciekawego klimatu. Brakuje mi przede wszystkim tego klimatu 2021 roku, o którym byliśmy informowani na początku tej całej produkcji, ale również nie czułem jakoś klimatu tej całej apokalipsy. Może przydałoby się tutaj również zastosować jakieś audio. Uważam również, że ruch uliczny, który spotykamy na początku tej misji na ulicy, też nie pasuje za bardzo do klimatu tej całej rozgrywki. I jeżeli chodzi jeszcze o taki drobny błąd szczegółowy, to na początku rozgrywki mamy bardzo ograniczoną ilość zdrowia, która może sugerować, iż nasza postać jest trochę ranna, a nagle po jednej z następnych cutscenek dochodzi wszystko tak naprawdę do normy, więc moim zdaniem tak nie powinno to wyglądać. Przejdźmy dalej. Jeżeli chodzi o inne sprawy, no to niestety misja w mojej opinii nie miała interesująco przygotowanej mapy bitewnej. Uważam, że obiektów jest zbyt mała ilość i te obiekty, które się pojawiły, moim zdaniem są nieprawidłowo umieszczone, więc moim zdaniem mapa bitewna jest tutaj koniecznie do poprawy. Jeden z kolejny poważny błąd, nawet kilka ich takich wystąpiło, no to znikąd pojawiające się obiekty, aktorzy, pick-upy w poszczególnych etapach i to wystąpiło kilka razy i nie powinno w ogóle być tutaj czegoś takiego. Uważam również, że poszczególni przeciwnicy powinni mieć troszeczkę bardziej różnorodny wygląd, jeżeli chodzi o te zombiaki w początkowej fazie tej całej rozgrywki, ale również uważam, że należało im odrobinkę lepiej zmodyfikować właściwości. Chodzi mi o tych motocyklistów w końcówce tej całej misji. Oraz uważam, że byli też nieprawidłowo zaprogramowani ci motocykliści, czyli po pierwsze, jeżeli oni byli zrzucani przykładowo z tego całego motora, no to nagle w ogóle nic nie robili, albo za bardzo po prostu wjeżdżali w te wszystkie przeszkody. Tutaj akurat można było zaprogramować trasę tym wszystkim motocyklistom, żeby oni po prostu fajnie się poruszali przy tej mapie bitewnej. I gdyby ta mapa bitewna była jeszcze lepiej tutaj dopracowana, to naprawdę ta walka mogłaby być naprawdę bardzo interesująco. Więc szkoda, że czegoś takiego tutaj akurat nie dostaliśmy. Moim zdaniem również gwiazdki poszukiwania przez policję nie pasują w ogóle do klimatu i zamysłu tej całej produkcji. Nie podobała mi się również znikająca brama w jednym momencie oraz to, że nawet nie podłożyliśmy żadnej karty do tego, by ją otworzyć, więc ona tak naprawdę się tak po prostu otworzyła i nie powinno to raczej tak wyglądać.
Misja moim zdaniem nie ma ciekawego i dłuższego zakończenia, moim zdaniem miało to potencjał na coś o wiele więcej niż na jakąś jedną wypowiedź. Niestety produkcja w mojej opinii była też zbyt prosta, tak naprawdę ona polega tylko na tym, że idziemy do pewnej miejscówki i coś tam zabijamy, coś tam bierzemy, coś tam otwieramy i tak naprawdę następuje koniec misji. Było to dla mnie również zbyt monotonne. No i przydałoby się tutaj dużo więcej urozmaiceń i wciągających wątków, o których mówiłem wcześniej. Ogólnie misja również była dla mnie zbyt krótka. Jeżeli chodzi o konkrety, to ona tak naprawdę ma ich około 4 minuty, a to jest niestety za mały czas, żeby to mogło być czymś wyjątkowym. Jeżeli chodzi o moje wszystkie argumenty do tej produkcji, to byłoby na tyle. Przejdźmy sobie jeszcze do końcowych słów. No dobrze, w porządku, a zatem jeżeli chodzi o moje końcowe słowa na temat tej produkcji. No niestety uważam, że dzisiejsza misja była bardzo słaba, ilość podstawowych błędów jest naprawdę bardzo duża, plusów jest mała ilość i są to jedynie drobne pozytywy, dlatego ja polecam autorowi obejrzeć jak najszybciej wszystkie poradniki, należy je przestudiować, najlepiej również wyciągnąć wnioski z tej dzisiejszej recenzji. I polecam również jak najszybciej zmienić tą tematykę, ponieważ ta tematyka, która się znowu tutaj pojawiła, no jest niestety już tutaj na tym kanale oklepana. Moja ostateczna ocena tej misji to jest 0,25 gwiazdek i informuję, że jeżeli znowu dostanę taką misję z apokalipsy zombie wykonanej w takiej jakości lub podobnej, to tak jak w przypadku klimatu II wojny światowej odeślę to z powrotem do twórcy. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, piszcie śmiało, co wy o tym sądzicie. I widzimy się w swoim czasie w kolejnym odcinku z DYOM. Trzymajcie się, cześć!